Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: Jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza liturgia Słowa czyni nas świadkami drugiej zapowiedzi męki Jezusa. Tłem tego wydarzenia jest wielka euforia. Zachwyt nad tym, co czyni Jezus. Chrystus schodzi z góry Tabor, gdzie objawił swoją chwałę, swoje bóstwo. Po zejściu uzdrawia młodego chłopca, którego nikt inny nie mógł uzdrowić. Uwalnia go od złego ducha. I wszystkich wprawia to w wielki zachwyt. Oczy tłumu wpatrzone są z podziwem w Jezusa. Przez rozentuzjazmowany tłum przechodzi coraz głośniejszy szept: Mesjasz, Mesjasz. Ale Jezus nie daje się porwać tym emocjom. Odsuwa się w cień, na ubocze. Chce zostać tylko ze swoimi apostołami, którzy tym emocjom ulegli. Zostaje tylko z nimi i mówi, że będzie wydany, że będzie cierpiał, że zostanie zabity.
A święty Marek zanotował, że uczniowie tego nie zrozumieli. Wulgata tłumaczy te słowa mocniej, że oni te słowa zignorowali. Jezus odsłania przed swoimi apostołami cały dramat swojego posłannictwa. To, co do nich mówi, musi w nim bardzo pracować. Musi powodować w nim jakieś wewnętrzne spustoszenie. Prawdopodobnie, kiedy mówi, że będzie cierpiał, że będzie wydany, zabity, jego oczy napełniają się łzami. Ciało przeszywa zimny dreszcz. A apostołowie go nie rozumieją. Prawdopodobnie liczy na jakiś gest zrozumienia, współodczuwania. My tak mamy, że chcemy czasami podzielić się z drugim człowiekiem tym, co nas głęboko dotyka, tym, co nas głęboko boli, czego się lękamy. I wcale nie oczekujemy jakiejś złotej rady, jakiejś recepty. Chcemy, żeby ktoś z nami był w tym doświadczeniu, żeby ktoś z nami dzielił nasze uczucia, współodczuwał z nami to, co się w nas dzieje. A uczniowie tego nie rozumieli, ignorowali. Miarą ich niezrozumienia było to, że w drodze się pokłócili o to, który z nich jest największy. Uczniowie szli z Jezusem do Jerozolimy, ale rzeczywiście nie byli z Jezusem. Ich pragnienia i ich myśli były zupełnie inne niż pragnienia i myśli Jezusa. Jezus im mówi o swoim lęku, o swoim bólu, cierpieniu, a oni spierają się i pytają o drogę do sukcesu i kariery życiowej. Jezus mówi im o hańbie krzyża, a oni pytają się o zaszczyty, o władzę, o prestiż. Jezus dzieli się z nimi swoim egzystencjalnym lękiem przed umieraniem. Oni spierają się, który z nich ma rację, który z nich jest większy. Jak bardzo Jezus pośród swoich uczniów musiał czuć się samotny. Jezusa do Jerozolimy uruchamiała pokora, miłość, która nie oszczędza samej siebie. Uczniów nakręcały ich emocje, ich ambicje, pycha.
Nie rozumieli, ale którego słowa? Że będzie wydany, że będzie cierpiał, że będzie zabity? Przecież to jest druga zapowiedź męki. Za pierwszym razem zrozumieli doskonale pod Cezareą Filipową, także Piotr wziął Jezusa na bok i zaczął go upominać: nigdy to na ciebie nie przyjdzie. I wtedy usłyszał ostre słowo od Jezusa: zejdź mi z drogi, bo nie myślisz po Bożemu, tylko po ludzku. Jak bardzo Jezus pośród swoich uczniów, tych, których kształtował, tych, którzy byli blisko Niego, musiał czuć się samotny. Czy niezrozumienie jest wystarczającym powodem, żeby zlekceważyć? Czy niezrozumienie jest wystarczającym powodem, żeby nie wziąć do swojego serca? Oczywiście, że nie. W Ewangelii mamy przykład Maryi, która wielokrotnie nie rozumie słów, ale zachowuje w swoim wnętrzu, gromadzi, zbiera wszystkie słowa, których nie rozumie i czeka na moment, kiedy zostanie to słowo jej rozjaśnione. Nie chce uronić żadnego ze słów, nawet tych, których nie rozumie. Nasza mentalność jest zupełnie inna. Kiedy czegoś nie rozumiem, kiedy z czymś się nie zgadzam, kiedy uważam, że coś jest nielogiczne, to to mnie nie dotyczy. To nie jest dla mnie. Zamykam się przed takim słowem, bo ja mam swój pogląd, swój sposób myślenia, swoje odczucia. Maryja gromadzi wszystkie słowa, nawet te, które nie rozumie. I to, że zachowuje te słowa z uporem, to jest to miara jej miłości do Jezusa. To nie jest intelektualna ciekawość do rozwiązywania zagadek, ale słowo jest dla niej ważne, dlatego że dotyczy kogoś, kogo kocha. Dotyczy kogoś, kto jest najważniejszy w jej życiu. Dotyczy Jezusa. To Jezus jest punktem odniesienia w jej życiu. To słowo staje się dla niej rzeczywistością wewnętrzną. Kiedy słowo jest na zewnątrz nas? Wtedy, kiedy nie staje się naszym sposobem myślenia. Wtedy, kiedy nie staje się naszym sposobem oceniania, wartościowania. Nie jest źródłem naszych wewnętrznych decyzji. Wtedy ciągle jest na zewnątrz nas. My coś słyszymy, dociera do nas, intelektualnie to rozumiemy, ale to nie ma wpływu w ogóle na nasz sposób funkcjonowania, działania, postępowania, patrzenia.
Może być w nas pragnienie, aby zobaczyć Jezusa. Takie pragnienie było na przykład w Herodzie. Herod bardzo chciał zobaczyć Jezusa, słyszał o Nim, to go w jakiś sposób intrygowało. Chciał się z Nim spotkać, zobaczyć jakiś spektakularny cud. Chciał tego doświadczyć. Jego pragnienie zostaje spełnione. Spotyka się z Jezusem w Wielki Piątek i jest rozczarowany. Bo Jezus nie okazuje się wszechmocny, który może uczynić coś cudownego, ale okazuje się Mesjaszem z krzyżem. I to gorszy Heroda. Jak Jezus pośród swoich uczniów musiał czuć się osamotniony. I warto takiego Jezusa dzisiaj pośród nas zobaczyć. W tej konkretnej wspólnocie. Jezusa, który jest samotny pośród nas i którego oczy wypełniają się łzami. Dlaczego uczniowie nie przyjmowali słowa o krzyżu? Bo ich serca były wypełnione czymś innym. Były zajęte przez ich pragnienia, przez ich ambicje, przez ich żądze, przez pragnienie szczęśliwego życia. Jeżeli coś jest wypełnione po brzegi, nie można tam już nic włożyć. Uczniowie nie przyjmują słowa o krzyżu, bo ich serca są zajęte zupełnie czymś innym. To jest prawda o nas. Dzisiaj tutaj często obecnych. Jesteśmy bardzo skupieni na tym, czego nam brakuje, na naszych troskach. Jesteśmy bardzo skupieni na swoich uczuciach, odczuciach, na swoich zranieniach. Jesteśmy skupieni na swoich ambicjach, pragnieniach. A Eucharystia jest spotkaniem miłości. Jest wyznaniem miłości. Chrystus mówi do mnie i do ciebie: przypomnij sobie dzień, w którym umarłem na krzyżu za ciebie, w którym oddałem swoje życie, abyś ty mógł żyć, w którym przelałem swoją krew, pozwoliłem zranić swoje ciało, oszpecić je. Dzień, w którym nie cofnąłem się przed śmiercią. Zobacz, jak ważny jesteś w moich oczach. Zobacz, jak Ciebie kocham i uwierz w moją miłość.
A my panicznie jesteśmy skupieni na sobie, na swoich potrzebach, na swoich oczekiwaniach, na swoich pragnieniach. Jak bardzo Jezus pośród nas może czuć się osamotniony, niezrozumiany. Punktem odniesienia nie mogę być ja i moje pragnienia, moje ambicje. Punktem odniesienia ma być On. To znaczy Jego pragnienia mają stawać się moimi pragnieniami, Jego uczucia mają stawać się moimi uczuciami, Jego myśli mają stawać się moim sposobem myślenia. A my chcielibyśmy odwrotnie, żeby Jezus spełnił moje oczekiwania. Niewątpliwie trudno jest iść za Jezusem z krzyżem. On idzie dźwigając krzyż. Idzie przed nami, a my idziemy po Jego śladach. Z całą pokorą i kruchością doświadczając swojego człowieczeństwa, mamy iść tam, gdzie On nam wskazuje, a nie nasze pragnienia. Jak to zrobić? Uczyć się przyjmować słowo, którego nie rozumiem. I zwracać uwagę nie na to, że ja tego słowa nie rozumiem, ale na to, kto to słowo wypowiada. To Mesjasz z krzyżem. On oddał za mnie swoje życie. I to się dzieje na każdej Eucharystii. Każda Eucharystia czerpie swoją moc właśnie z tej śmierci. Śmierci, która okazała się silniejsza niż nasza śmierć. Im więcej kroków przejdziemy z Jezusem, im większą w ciemnościach niezrozumienia pokładamy w Nim ufność, tym bardziej odkryjemy, że ten ukrzyżowany jest prawdziwie kochającym Bogiem, który jako jedyny może nas przeprowadzić przez każdą ciemność naszego życia. Jezu, tak bardzo osamotniony pośród nas, zmiłuj się nad nami. Amen.